No tutaj te wsporniki, te sworznie zaczepu przedniego i tylnego już mam wykręcone. One są generalnie wszystkie, jak widzicie, praktycznie takie same, tylko mają w jednym wypadku mają dłuższy, dłuższy troszkę gwint. Widzicie? Tutaj akurat tak jest. Ale praktycznie nie ma to żadnego znaczenia, bo one w skrzyni i tak w równych tutaj, w równe gniazda wchodzą, więc ten jeden to być może jakiś tak po prostu produkcyjnie się tutaj trafił. I akurat tutaj widać, jest też wersja taka z, z miejscem na o-ring. To trzeba, czasami jest taki do, do wydłubania, bo on już jest zmiażdżony tak, że, że ciężko to wyciągnąć i wygląda, że, że jakby go nie było. Nie wiem, tak się sam zastanawiam, czy czasami te, które, te, które kiedyś miałem, czy to była starsza wersja po prostu, bo to też niby jest dzik dwa, czy może jakieś dorabiane, ale tak samo wyglądały, wszystko było tak samo, tylko tego rowka w ogóle nie było. Co tutaj jeszcze? Nakrętki są koronowe i zawleczki. Czasami one są luźne już te sworznie po latach, to trzeba sobie, można sobie wtedy kluczem złapać i na siłę obrócić go w drugą stronę, żeby łatwiej było zawleczkę wydłubać, wyciągnąć. Tutaj z jednym tylko w sumie miałem problem, a tak to były, były luźne. Widać te gniazda, tutaj to wszystko będzie trzeba wyczyścić. No i tak jak Wam mówiłem, jak będzie wyczyszczone, to nowe o-ringi posmarować jeszcze troszkę tym, tą masą uszczelniającą, skręcić dobrze, ale tak naprawdę dobrze, tylko pamiętając, żeby ustawić, no praktycznie w pionie muszą być te rowki, na te, na te, później na te takie kliny, na te zawleczki, można powiedzieć takie, żeby ten zaczep założyć. Szczególnie te tylne, no bo przednie to no raczej ja nawet nie mam pojęcia, do czego to można by było tak użyć w tej chwili. No, gdzieś tam na zdjęciach starych są dziki, które na przykład piłę tarczową z przodu mają założoną taką dużą, ale ja tego nigdy na żywo nie widziałem, zresztą nie mają z przodu w większości wypadków tego wałka, więc nawet ciężko sobie wyobrazić, jakby to tam wszystko miało funkcjonować. Może ktoś z Was ma taki sprzęt, to się pochwali, że ma jakieś narzędzia na przód. Ja niestety nie, nie mam i nie widziałem tak tutaj w, nigdzie w, na zlotach, więc te sworznie przednie mają mniejsze znaczenie, natomiast tylne no trzeba pamiętać, bo przednie jak się pomylicie, to Wam się obejdzie, bo, bo no praktycznie się tego nie używa, ale z tylnymi już jest gorzej.
No, teraz jak już mamy w miarę tą, tą dolną pokrywę wyczyszczoną, mamy wyczyszczone te sworznie, można przystąpić do tego, żeby je uszczelniać. One tutaj wchodzą od tej strony, ale tu, jak Wam mówiłem, jest miejsce na o-ring. Ja już sobie taki o-ring tutaj wstępnie dobrałem. O-ring wrzucam, ale jeszcze zanim to tutaj założę, to smaruję to taką pastą, tą uszczelniającą rańc i dopiero później to włożę do, tutaj w, w, ten, w tą obudowę. I tutaj z tej strony przychodzi podkładka sprężynowa i nakrętka, a na końcu koronowa, a na końcu trzeba zabezpieczyć to zawleczką, z tym, że jak to przykręcacie, to zwróćcie uwagę, żeby te wycięcia tutaj pod kliny były no, w miarę w pionie, mogą być lekko rozchylone, natomiast w miarę w pionie, żeby łatwo Wam było później zaczep założyć. O tyle nie ma to znaczenia tutaj z przodu dla większości dzików, bo, bo praktycznie mało kto używa z przodu tych zaczepów, bo nie ma do tego praktycznie sprzętów na dzień dzisiejszy. Natomiast w tylnych, w tylnych tych sworzniach jest to istotne, bo później będzie Wam ciężko cokolwiek zaczepić. No i jak już mamy tutaj wszystko skręcone dobrze, to zabezpieczamy te nakrętki. Natomiast tu jeszcze warto pamiętać, że te kliny, te otwory pod kliny są delikatnie ze stożka, więc tym stożkiem zawsze rozszerzonym do góry, żeby wiadomo ten klin jak wchodzi, bo on jest też taki lekko stożkowy, żeby, no nie odwrotnie, bo o tym Wam zapomniałem na początku powiedzieć.